Odpowiedzialność, kurde, level master. O, nas tak będzie lepiej widać. Patrz, o, ja pierdzie. Dobra, to ty nagraj, to udostępnisz.
Ja pierwszy.
Jest.
Jezus
Ty, no zaraz będziemy miał film na YouTube, jak rodzic zabił dziecko w górach.
Maria. Przypominamy, że jesteśmy dwa tysiące metrów. Piździ jak w Kieleckim.
A tam, a tam z tyłu jest po prostu skarpa praktycznie.
I ten pan sobie wszedł.
Z dzieckiem na ręku. W, w lakciach, w lapciach.
Takie poniżej roczku ma.
Ja pierdolę.
Później wam pokażemy, co jest na dole, jak się pięknie schodzi.
Masakra.
Masakra. Ale jak się dowiedzieliśmy, to są Rosjanie. This is Russia.
This is Russia.
No, tylko schowam, bo mi tam nie skonfiskują ten sprzęt.
Jezu, dalej stoi, dalej będzie podjeżdżał. Już na samej krawędzi stoi.
O Boże.
To no przecież... Ja, ja się, ja się boję.
Dobra. Level piętnasty.
Jako dziecko.
Dajesz.
Tylko nie, ja, patrz.
To będzie dowód. Później będzie dziecko się poślizgnęło w kuchni. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, włączam to.